Święty Jakub apostoł spieszy nam dzisiaj z pomocą i z zachętą do tego, by się nie poddawać, by się nawet radować wtedy, kiedy na nas spadają różne doświadczenia. Rzeczywiście doznajemy ucisku. Ja bardzo lubię myśleć o tym w kontekście modlitwy. Nikt, nikogo przynajmniej nie spotkałem takiego w moim życiu, kto by był zadowolony ze swojej modlitwy. Bardzo ciężko nam często bywa na modlitwie. Co więcej, ci czasami, którzy są wokół nas, też nie są zadowoleni z naszej modlitwy, nam może wytykają to, że się modlimy, albo że nic z tej modlitwy nie wynika. Jesteśmy jakoś oskarżani czy poniżani za to, że się modlimy, czy jak się modlimy. Czy można myśleć o tym, że ktoś jest bogaty w modlitwie, czy że jest biedny? Myślę, że dzisiaj apostoł nas zachęca przede wszystkim do tego, żebyśmy byli stali. Żeby, jeżeli nam czegokolwiek ma brakować, chociaż zachęca do tego, żeby niczego nam nie brakowało, żebyśmy w niczym nie wykazywali żadnych braków, to na pewno chodzi mu o to, żeby nie wykazywać braków wytrwałości. Bądźmy wytrwali na modlitwie, a wtedy nawet jak przychodzą przeciwności czy trudności, będziemy blisko Boga i się ostoimy.
W Ewangelii Marka będą jeszcze tylko dwa cuda, takie wyraźne. Będzie uzdrowienie paralityka i będzie przywrócenie wzroku ślepemu, a potem już będzie Golgota i wydarzenia związane z największym cudem miłości z krzyżem i ze zmartwychwstaniem Jezusa. Jest jakaś powściągliwość w Ewangelii Marka w opisywaniu cudów. I te dzisiejsze słowa Ewangelii, one to potwierdzają. Pan Jezus jest taki zasmucony. Ewangelista używa słowa westchnął głęboko z powodu niewiary, z powodu tego, że ten tłum ciągle oczekuje jakichś niezwykłości, cudo, cudów, znaków. Już był cud chleba, było, były egzorcyzmy, było przywrócenie słuchu głuchoniememu.
Czego jeszcze? Jezus jest zasmucony, bo oni jeszcze nie zrozumieli, o co chodzi. A o co chodzi? Chodzi o to, że to On jest znakiem. Że w naszej wierze nie chodzi o powodzenie, nie chodzi o prestiż, nie chodzi o to, że nasze sprawy dobrze będą się układały, że nasza historia to będzie historia obrastania w taki tłuszczyk powodzenia. W naszej wierze chodzi o to, że mogę spotkać Jezusa, Boga żywego, i że jedyne, czego doświadczam przez wiarę, albo co jest obietnicą wiary, to to jest to, że na pewno z Nim się spotkam. I to już teraz, a i w przyszłości się z Nim całkowicie zjednoczę i będę żył w komunii nieba. To chce powiedzieć Jezus, że On obiecuje samego siebie. Jeżeli jest w Nim jakiś rodzaj smutku, to jest to taki smutek spowodowany tym, że tak łatwo zamieniamy wiarę na magię. Próbujemy coś pobożnego zrobić, żeby dostać od Jezusa zdrowie, pomyślność, załatwienie jakiejś sprawy. Idę na pielgrzymkę i niosę jakąś wielką intencję, tak jakby to ode mnie zależało. Jedyny znak, taki, który nas bezpośrednio wprowadza w tajemnice Boże, to jest znak Jezusa. Nie mamy innej bramy, nie mamy innej drogi, nie mamy innego źródła, nie ma innego życia, tylko Jezus.